Cześć, dzisiaj przystąpię do wymiany świec i przewodów wysokiego napięcia w Mini Cooper R50 2005 rok. Zakupiłem przewody Boscha, świece Denso. No i wymieniam dlatego, że zauważyłem pęknięcie na przewodzie od czwartego cylindra, które przebija aż do tego stopnia, że gdy dotknąłem tego na pracującym silniku, to aż dostałem strzała, więc trzeba to już wymienić. No i czasami jak się mocniej przyspiesza, to czuć, że on tam coś tam nie domaga. Więc wymieniamy. Przewody są tak, to poza tym reszta przewodów jest całkiem chyba ok. Chociaż na każdym widać już takie lekkie pęknięcia. Widać tutaj nowe przewody, każdy różni się długością, od najdłuższego do najkrótszego i tak też muszę dobrze popodpinać. Sprawdzę, jak to jest w oryginale. Na moim kanale jest już filmik z wymiany świec i przewodów, tylko tam były akurat cewki wysokiego napięcia. Natomiast tam jest ciężki dostęp, bo wszystko tak jest pozakrywane. Natomiast w Mini jest fajny dostęp od góry. Jest dużo wygodniej. To do dzieła. Na początku odłączę przewód wysokiego napięcia z pierwszego cylindra. O! Mamy pierwszy cylinder i tutaj. Dobra, puścił. To jest przewód wysokiego napięcia, oryginalny, i przymierzymy go do długości przewodu. To będzie ten. Tak. To jest ten. To jest na pierwszy cylinder.
Odkręcamy świecę z pierwszego cylindra. Wiadomo, wszystko trzeba robić ostrożnie. Mam specjalny taki klucz nasadowy, długi, z gumką, która przytrzyma mi świecę, żebym mógł ją wyjąć z kanału. Wyjąłem pierwszą świecę z pierwszego cylindra i stwierdzam, że jej stan jest super. I wiecie co? Ja mam napisane w fakturze od poprzedniego właściciela, że one były wymieniane jakieś 10 tysięcy temu i półtora roku temu, więc ja je zostawiam, bo one są lepsze niż, szczerze mówiąc, niż ja kupiłem to jednoelektrodowe, a tu są czteroelektrodowe. No, zobaczę, jak to wszystko będzie działać na tym zestawie. Jest bardzo ładne przepalenie. Zostawiam to. Tylko wymienię same przewody wysokiego napięcia. Ok. Przewody wysokiego napięcia wymienione, wszystkie według długości. Teraz przechodzimy do testu odpalenia silnika. Zobaczymy, jak to będzie działać. Świec, jeszcze raz powtarzam, nie wymieniałem. Były w bardzo dobrym stanie. Tylko sprawdziłem, że są dobrze podokręcane. I teraz przechodzę do testu odpalenia silnika. Silnik fajnie chodzi. Jest trochę ciepły, więc słychać wiatrak w chłodnicy, ale chodzi równo. O, teraz będzie słychać silnik. Wydaje mi się, że awaria usunięta. Do zobaczenia. Cześć.